Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś spotykamy się z panem Krzysztofem Chacińskim, burmistrzem Radzymina. Witam pana burmistrza.
Witam Pani redaktor, witam Państwa.
Panie burmistrzu, koniec roku to taki czas różnych podsumowań, przygotowań do następnego roku. Rok, który dobiega końca, był burzliwy. Jednym z takich tematów, który bulwersował wszystkie chyba samorządy i mieszkańców, to była gospodarka odpadami komunalnymi. Jak dzisiaj z tymi śmieciami w Radzyminie jest? Śmieci w Radzyminie to temat tabu, czy temat do dyskusji otwarty? Jak u Państwa to wygląda?
W samorządzie nie ma tematów tabu, a gospodarka odpadami rzeczywiście była bardzo odczuwalna dla wielu mieszkańców naszego powiatu, w tym również dla Radzymina.
Mhm.
W marcu tego roku Rada Miejska ustaliła i podniosła stawki za odbiór i zagospodarowanie odpadów. Ostatecznie do poziomu 32 zł od mieszkańca w przypadku zabudowy jednorodzinnej, w przypadku zabudowy wielorodzinnej 8 zł 95 groszy za metr sześcienny wody. I był to bardzo wyraźny dwuipółkrotny wzrost stawki, co było jakby pokłosiem rozstrzygnięcia przetargów. W tej chwili jesteśmy po otwarciu kolejnego przetargu na rok 2020. Dobrą wiadomością jest to, że mamy dwie oferty. Już nie tylko firma Imperf, która nas w tej chwili obsługuje, ale także konsorcjum firm RDF i MPK Pure Home. To jest firma, która do tej pory chociażby mieszkańcom powiatu może być znana z obsługi gminy Dąbrówka. Tańsza z tych ofert, czyli oferta firmy RDF i MPK, jeśli będzie ważna, bo w tej chwili trwa badanie ofert, pozwoli na utrzymanie stawek na obecnym poziomie. Oferta firmy Imperf jest nieco droższa. Firma MPK zaoferowała 10 milionów złotych za cały rok obsługi gminy Radzymin, jeśli chodzi o zabudowę jedno- i wielorodzinną. Firma Imperf 13 milionów złotych. Nominalnie to bardzo dużo, natomiast po ostatnim przetargu, który spowodował tak wysoką podwyżkę, zarówno radni, jak i urzędnicy, jak również ja, spędziliśmy wiele godzin, dni, tygodni nad tym, żeby zastanowić się, z czego możemy zrezygnować, czy jak możemy ukształtować tę usługę w kolejnym roku, żeby po prostu osiągnąć jak najlepszą cenę.
Coś się zmieniło?
Tak, zmieniło się wiele rzeczy.
Przede wszystkim zrezygnowaliśmy, czy zmniejszyliśmy częstotliwość odbioru niektórych odpadów.
Mhm.
Ale to jest pokłosie opinii zbieranych od mieszkańców. Przy poprzednim przetargu, przy poprzedniej podwyżce mieszkańcy mówili, że przecież oni segregują odpady i ten kosz ledwie się zapełnia na odpady zmieszane. Czasem jest to 1/4 kosza, czasem połowa kosza.
Mhm.
W związku z czym doszliśmy do wniosku, że w sezonie zimowym, czyli od listopada do końca marca, te odpady zmieszane będą odbierane nie co 2 tygodnie, jak w tej chwili, ale co 3 tygodnie z zabudowy jednorodzinnej. W sezonie letnim, z uwagi na to, że jest cieplej, pozostanie 2 tygodnie ze względów oczywiście sanitarnych. Wyodrębniliśmy oddzielną frakcję, popiół. Popiół jest tańszy w utylizacji niż odpady zmieszane, a w tej chwili ci mieszkańcy, którzy pozbywali się popiołu, po prostu wrzucali to do odpadów zmieszanych, co podnosiło koszty. Dodatkowo zmniejszamy także częstotliwość odbioru niektórych frakcji, takich jak szkło czy odpady bio. My dalej zbierzemy tyle samo odpadów, tyle że wybrana w przetargu firma po prostu będzie musiała mniej razy po te odpady przyjechać.
Mhm.
Tylko raz w roku, a nie 2 razy w roku będziemy odbierać odpady wielkogabarytowe w ramach takiej akcji wystawka. Inną z kolei zmianą jest na przykład to, że każdy właściciel sam musi swoją posiadłość, posesję wyposażyć w pojemnik na odpady. Nie jest to może duży koszt, bo koszt takiego pojemnika waha się od 30, 40 do 100 zł, w zależności od wielkości, od stanu. Natomiast wymaganie, żeby w ciągu tygodnia czy dwóch, no bo de facto w grudniu będziemy wiedzieli, w połowie grudnia pewnie która firma wygra, zorganizowanie 5 czy 6 tysięcy pojemników jest wyzwaniem zarówno logistycznym, jak i finansowym dla takiej firmy.
Czyli spodziewacie się, że jeżeli wygra ta nowa na waszym rynku firma, to wszyscy mieszkańcy muszą wymienić te kosze?
Znaczy my już to wiemy, bez względu na to, która firma wygra, to mieszkańcy będą musieli mieć kosz.
Wiecie. Mhm.
Ale tutaj warto zaznaczyć, że w tej chwili mniej więcej 75-80% mieszkańców ma swój kosz. Tak? To jest w dalszym ciągu część mieszkańców, którym firma Impel dostarczyła kosze, więc nie jest to aż tak duża liczba, a utrzymanie tego wymogu po prostu ograniczało konkurencję.
Mhm.
Także jeśli ta oferta firmy RDF i MPK będzie ważna, no mieszkańcy dalej pozostaną na obecnym poziomie, jeśli chodzi o poziomy cenowe, a obserwujemy już, co dzieje się w innych samorządach. Te ceny idą w górę, chociażby w naszym powiecie gmina Dąbrówka od 1 stycznia 33 zł od osoby. Do tej pory była to jedna z tańszych gmin w naszej okolicy. Warszawa już zapowiedziała podwyżkę w Ząbkach, zobaczymy jak w innych samorządach, ale ceny dalej bardzo wyraźnie idą w górę.
Mhm.
I dlatego między innymi Zaprosiłem samorządowców z powiatu wołomińskiego i z legionowskiego do Radzymina, żeby porozmawiać na temat wspólnej inwestycji w instalację przetwarzającą odpady.
Mhm. Czy to spotkanie już się odbyło, czy dopiero?
Tak, już się odbyło.
Mhm. I co z niego wynikło?
Z niego wynikło oczywiście to, że każdy chciałby, żeby odpady były tańsze.
Każdy chciałby, żeby było, ale nie u niego, tak? Czy jest chętna gmina, która chce?
To pewnie też. Mamy trzy lokalizacje. Ja powiedziałem, że Radzymin może taką lokalizację na swoim terenie wskazać.
Mhm.
Cieszę się, że są także inne gminy, które mówią tak samo.
Mhm.
Oczywiście mówimy o proekologicznych rozwiązaniach, o dostępnych rynku technologiach, które będziemy w tej chwili przeglądać.
Oprócz Radzymina, które gminy jeszcze taką gotowość wykazują?
Wołomin i Wieliszew jako gminy z powiatu wołomińskiego i legionowskiego.
Mhm.
I to co ważne, no, jest chęć i gotowość do ponoszenia istotnych nakładów, bo mówimy tutaj o inwestycji przy tej rzędu wielkości wartej około 250 milionów złotych.
Mhm.
Także jest to bardzo, bardzo poważna inwestycja, której żadna gmina samodzielnie nie udźwignie i nie pociągnie. Uważam oczywiście też, i to też powiedziałem w tym spotkaniu bardzo wyraźnie, że samorząd, który zdecyduje się na to, żeby taka inwestycja powstała na jego terenie, powinien być uprzywilejowany w stosunku do innych samorządów.
Mhm. Gospodarka odpadami bez wątpienia to pokaźny kawałek budżetu każdej gminy. Koniec roku to też okres na przedstawianie projektu budżetu. Niektórzy mówią prowizorium budżetowe. Jak wasz budżet w tym roku będzie wyglądał? Będzie dobry, będzie zły, będzie trudny?
Będzie trudny, ale w dalszym ciągu jest budżetem dobrym i bardzo inwestycyjnym. Niestety subwencja oświatowa, czyli te środki, które gminy dostają na finansowanie oświaty, w naszym przypadku to jest około 28 milionów złotych rocznie, absolutnie nie pokrywa naszych zobowiązań związanych z bieżącymi wydatkami na oświatę. Bieżącymi, czyli de facto pensjami i rachunkami za utrzymanie budynków, a te w tym roku, w przyszłym roku wyniosą 57 milionów. Także ta dziura, która jeszcze 28 w tej chwili.
Mhm. A subwencja wynosi ile? Mhm.
Także prawie 30 milionów to jest ta kwota, której nam brakuje do tego, żeby pokryć zobowiązania bieżące.
Mhm. Pamiętam taki okres czasu, kilka kadencji temu, kiedy oświata kosztowała gminy nasze około 60% budżetu rocznego. Czy jest Pan w stanie powiedzieć, ile procentowo w budżecie oświata stanowi?
No, u nas to jest 57 do 185 milionów, także jest to 1/3 budżetu, można powiedzieć.
Mhm.
Tak, troszkę mniej niż 1/3.
Mhm. Mhm.
Ta część bieżąca oczywiście, bo jakby dodatkowo ponosimy nakłady na inwestycje, termodernizujemy obiekty w tej chwili.
Wspomniał Pan, zanim się spotkaliśmy, zanim zaczęliśmy rozmawiać przed kamerą, że jest to około 33 milionów, było 38, czyli będzie trochę mniej, ale w dalszym ciągu jest to pokaźna kwota. Co chcecie w tych inwestycjach, żeby się pojawiło? Są jakieś nowe rzeczy, czy to jest kontynuacja tego, co robiliście do tej pory?
Jedno i drugie. Rzeczywiście w przyszłym roku przewidzieliśmy na inwestycje 33 miliony złotych i to jest najwięcej w całym powiecie kwotowo, także budżet chociaż trudny, to starałem się, żeby był budżetem ambitnym. Z większych inwestycji, no to oczywiście kontynuujemy realizację kanalizacji sanitarnej w kilku miejscowościach, w Słupnie, w Sierakowie, w Ciemnym. W przyszłym roku jest to wielomilionowy projekt. Budujemy drogi, ulicę Sikorskiego, ale także w przyszłym roku ulicę Wycinki, ulicę Wesołą w Emilianowie, czy chociażby nakładkę na ulicy Wołomińskiej. Chcemy przystąpić wreszcie do realizacji parków, Park Czartoryskiej, skwer przy ulicy Polnej, są to również bardzo istotne wydatki budżetowe. Kontynuacja budowy boiska przy Mazurze, przy ulicy Wołomińskiej 3. To też jest bardzo istotna inwestycja. Termomodernizacja obiektów oświatowych. W sumie 33 miliony złotych na inwestycje, wiele oświetleń, już nie wymieniając poszczególnych. Na tym chcemy się w przyszłym roku skupić.
W nowym roku pojedziemy koleją do Radzymina?
Pojedziemy od 2 stycznia.
Mhm.
7 kursów na dobę z Radzymina linią obwodową przez Legionowo, linią obwodową w Warszawie aż na lotnisko. Czyli mieszkańcy Radzymina zyska bezpośredni dojazd do Mordoru, tak zwanego, czyli do Służewca.
Mhm. Mhm. Które miejscowości waszej gminy będą miały najbliżej do tej kolei?
Bezpośrednio Radzymin, ale także północna część gminy, czyli Załubice, Ruda, Borki, Arciechów.
Mhm.
Tych mieszkańców dowieziemy naszą linią R6 do stacji w Nieporęcie, jak również mieszkańcy Słupna i Sierakowa, którzy dojadą linią L45 istniejącą do stacji w Dąbkowiźnie.
Mhm.
W sumie około 15 tysięcy mieszkańców w zasięgu kolei.
Mhm. Mhm. Plany miejscowe w tym roku, który dobiega końca, dużo o tym rozmawialiśmy praktycznie przy każdym naszym spotkaniu wspominał Pan, że będą nowe.
Tak, od momentu, w którym uchwalone zostało nowe studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, czyli ta konstytucja planistyczna, co miesiąc praktycznie uchwalamy, czy kończymy pracę, bo to jest wielotygodniowy, wielomiesięczny, czasem wieloletni proces dla kolejnych miejscowości czy części miasta.
Mhm.
Nie inaczej będzie w grudniu. Pod obrady sesji Rady Miejskiej trafią dwa miejscowe plany dla miejscowości Nadma. To jest bardzo długo procedowany plan, który po uchwaleniu, z którym udało się wreszcie skończyć, jak również dla miejscowości Emilianów. A na kolejne miesiące, styczeń, luty, też planuję
To takie trochę dwa jak gdyby skrajne miejscowości, tak, gminy Radzymin.
północ i południe gminy, tak, dokładnie tak.
Mhm.
Jesteśmy bliscy końca już dla planów miejscowych dla miejscowości Ciemne, Stary Janków, Dybów Kolonia. To będą na pewno plany, które będę kierował do Rady Miejskiej do uchwalenia właśnie w miesiącach styczeń, luty, a marzec, kwiecień to także Zwierzyniec i Stary Dybów.
Mhm.
Także na pewno na każdej sesji, każdego miesiąca jeden miejscowy plan będę radnym przedstawiał do uchwalenia, a w międzyczasie pracujemy oczywiście nad kolejnymi planami, tak żeby w maju i w czerwcu można było kolejne plany przedstawiać.
To, co łączy Wołomin i Radzymin, to nieszczęsny łącznik S8 do Wołomina. Jak ta sprawa od strony Radzymina wygląda? Bo już rozmawialiśmy ze starostą, rozmawialiśmy trochę z przewodniczącym Rady Gminy Wołomin, a jak ten problem, ten temat wygląda od strony Radzymina?
Bardzo się cieszę, że Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił wreszcie przetarg na łącznik od węzła Wołomin do trasy S8 z kilku powodów. Pierwszy i najważniejszy jest taki, że w tej chwili wielu mieszkańców Wołomina po prostu przez miejscowość Ciemne włącza się na trasę S8, generując bardzo duży ruch.
Mhm.
Jest to miejscowość tranzytowa, w tej chwili jest tam szkoła, niebezpieczne przejście dla pieszych. Wybudowanie łącznika przekieruje ten ruch na zupełnie nową drogę i mieszkańcy Ciemnego będą mogli odetchnąć, czyli wrócić do normalności, bo ich miejscowość zawsze była na szlaku Radzymin-Wołomin, ale od niedawna dopiero jest na wjeździe na trasę S8, a to sprawiło, że ruch w tej miejscowości wzrósł bardzo wyraźnie.
Mhm.
A drugi powód, dlaczego zależy mi na tym, żeby ten łącznik powstał, to jest uruchomienie gotowego już węzła Wołomin. W tej chwili węzeł jest gotowy, ale jest w środku niczego, w związku z czym nie funkcjonuje.
Mhm.
Z drugiej strony, czy od strony gminy Radzymin, od miejscowości Nadma, do tego węzła dochodzi ulica Kozłówek. Mamy ją zaprojektowaną, no ale bez otwartego węzła nie ma sensu jej budować.
Czyli nie, węzeł, chociaż jest to węzeł Wołomin, jest nie bez znaczenia również dla gminy Radzymin, prawda?
Powiem więcej, węzeł chociaż się nazywa Wołomin jest w gminie Radzymin, tak samo jak węzeł Kobyłka, który jest w gminie Radzymin i kilka innych węzłów, jak na przykład Wola Rasztowska.
Mhm. Czyli tak jakby odkłamujemy, węzeł Wołomin nie jest w Wołominie, tylko w Radzyminie, węzeł Kobyłka też jest w gminie Radzymin.
Dokładnie tak.
Panie burmistrzu, wspomniał Pan przed chwilą o parkach. Jedna z Waszych ostatnich inwestycji oddanych do użytku, Domek Ogrodnika. Co to zmienia na mapie kulturalnej Radzymina?
Znaczy, przede wszystkim uratowaliśmy zabytkowy budynek, który chylił się ku upadkowi i bardzo się cieszę, że udało mi się to zrobić, bo jest to w tej chwili piękne miejsce.
Mhm. Mhm.
Piękne miejsce, w którym z jednej strony Znajdują się, czy gromadzimy powoli skarby Radzymina, tak mogę chyba o tym powiedzieć, nasze pamiątki związane z miastem.
Czy będziecie szli w kierunku Muzeum Radzymińskiego w tym miejscu?
W tym miejscu chcemy zgromadzić te rzeczy, które mówią o historii naszego miasta, a w ostatnim czasie mogę tutaj tylko zdradzić, udało nam się dotrzeć do dokumentów parafialnych od XV do XVIII wieku.
Mhm.
Po łacinie są, więc będziemy ich w tej chwili tłumaczyć.
Mhm. Rozpoczęliście od wystawy. Czy te wystawy będą się tam odbywały, czy raczej będziecie szli w kierunku tej historii?
Tak, tak. Znaczy, <laughs> miejsce jest jedno i będzie łączyło w sobie dwie funkcje.
Aha.
No, z prostego powodu, no, tak zostało też przygotowane. Ma część, nazwijmy to ekspozycyjną, chociaż to już szumnie brzmi przy tej powierzchni.
Mhm.
Ma część na wystawy zmienne. W tej części właśnie odbywają się galerie zdjęć czy obrazów.
Mhm. Mhm.
Pierwsza taka wystawa już za nami. Przygotowujemy się do kolejnej. Miejsce nazwaliśmy roboczo, ale chyba się przyjmuje, Galeria Piwniczka. I mieszkańcy bardzo chętnie to miejsce odwiedzają, a sprzyja temu także to, że piętro wyżej uruchomiliśmy kawiarnię.
Mhm.
Można przyjść, napić się kawy, zjeść ciastko. Wierzę, że w sezonie letnim, kiedy jeszcze włączymy jakby do życia te tarasy, które wokół budynku się znajdują, miejsce będzie po prostu tętniło życiem.
Rozmawialiśmy troszeczkę o inwestycjach, ale jeszcze w naszej wcześniejszej rozmowie padła informacja, że Radzymin zaczyna odczuwać potrzebę kolejnej szkoły.
Tak, od kilku lat, właściwie każdego roku prowadzimy jakąś dużą inwestycję oświatową. Dwie szkoły radzymińskie zostały rozbudowane, tak samo szkoła w Słupnie, szkoła w Załobicach. W tej chwili projektujemy szkołę w Nadmie, czyli na pograniczu Nadmy i Kobyłki. I z tą szkołą jeszcze w tym roku chcemy ruszyć, ale przygotowujemy się już także do budowy trzeciej szkoły podstawowej w Radzyminie. Głównie dlatego, że widzimy, co się dzieje, tak?
Mhm.
Jest bardzo duży boom na Radzyminie w tej chwili. W przygotowaniu jest tak, rejon ulicy Wołomińskiej, Korczaka, Obwodnicy, tak?
A jakaś wstępna lokalizacja tej szkoły? Mhm.
Czyli w okolicy ulicy Słowackiego.
Mhm. Macie tam tereny swoje?
Prowadzimy w tej chwili rozmowy z trzema właścicielami i pewnie na jedną z tych lokalizacji się zdecydujemy.
Mhm.
Jest to rejon, który się będzie najszybciej rozwijał. Jeśli chodzi o liczbę mieszkańców, to rejon zabudowy wielorodzinnej. W tej chwili w przygotowaniu jest około 1000 mieszkań, także w ciągu 2-3 lat w tym miejscu pojawi się 3000 nowych mieszkańców. A jeśli dodamy do tego zabudowę jednorodzinną i osiedla budynków jednorodzinnych, które powstają, to w ciągu 3 lat w Radzyminie będzie dodatkowe 5000 mieszkańców. To jest 1/3 tego, co jest w tej chwili.
Grudzień to taki czas spotkań rodzinnych, towarzyskich, środowiskowych. Co w Radzyminie będzie się działo w tym okresie okołoświątecznym, przedświątecznym?
No.
Co ciekawego Pan ma do zaproponowania mieszkańcom?
My w tym roku bardzo oszczędnie i bardzo skromnie. Tak jak powiedziałem, budżet jest trudny i jednymi z pierwszych oszczędności, które zapowiedziałem i który wdrożyłem, to była rezygnacja w tym sezonie z lodowiska, które już wrosło w radzymiński krajobraz.
Mhm. Mhm.
Przesłanką do tego było głównie to, że synoptycy zapowiadali po raz kolejny bardzo łagodną zimę. Samo lodowisko to jest około 120 tysięcy złotych, ale energia elektryczna do jego utrzymania to jest kolejne 120 tysięcy złotych przy takiej temperaturze, jaką mamy w tej chwili. Druga rzecz, z której zrezygnowaliśmy, są świąteczne iluminacje, także może wyjdę na Grincha, ale oszczędności trzeba zaczynać z tych rzeczy, bez których da się żyć po prostu.
Mhm. Mhm.
I dzięki takim oszczędnościom i wielu, wielu innym, które poczyniliśmy, ten budżet, chociaż trudny, jest bardzo ambitny i jednym z lepszych w powiecie. Dlatego Czy
Czy to znaczy, że nic nie będzie, żadnych spotkań?
nie będzie kiermasz świąteczny, biblioteka, nasz Dom Kultury, właściwie tak lubię o niej mówić, organizuje szereg wydarzeń, ale oczywiście także wszystkie organizacje, stowarzyszenia, seniorzy spotykają się we własnym gronie, żeby podsumować ten rok, żeby podzielić się opłatkiem i w wielu z tych spotkaniach będę uczestniczył.
Mhm. Mhm. Zarówno Radzymin, jak i Marki, pomimo takiego prężnego rozwoju, to miejscowości, w których w zasadzie można powiedzieć, że do tej pory w Radzyminie nadal funkcjonuje, w Markach funkcjonowała namiastka Domu Kultury. Niewielkie obiekty. Marki doczekały się swojego miejsca do rozwoju kultury, a co będzie z Radzyminem?
Radzymin, mam nadzieję, stworzy takie miejsce w Starym Młynie na ulicy Traugutta.
Mhm.
Jesteśmy w tej chwili na etapie regulacji stanu prawnego, a może tak to powiem. Uważam, że jest to fantastyczne miejsce w samym sercu Radzymina i gdyby udało nam się je zrewitalizować, chociaż jest to oczywiście bardzo ambitne zadanie, byłoby to piękne miejsce, w którym można by było...
Mhm. Wystarczy tej kadencji?
Do skończenia pewnie nie. Do zaczęcia myślę, że tak.
I tym optymistycznym akcentem na dzień dzisiejszy zakończymy nasze spotkanie. Chyba że pan burmistrz jeszcze ma ochotę na dodanie czegoś od siebie.
No, pewnie się u Państwa przed świętami nie pojawię, więc wszystkim słuchaczom i oglądającym chciałbym życzyć zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i obfitującego w same sukcesy Nowego Roku.
Aha. A ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Państwu przypomnę, że dziś gościem Życia był pan Krzysztof Chaciński, burmistrz Radzymina.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Ja również dziękuję. Do widzenia.